Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku mamy odcinek właśnie z nowych wyzwań. Mamy... Czekajcie, sobie muszę tylko włączyć sobie nagłośniki. Mamy takie wyzwanka, zapomniałem w odcinku wcześniejszym wakacyjnym powiedzieć o tym. I tak w ogóle, były jeszcze takie inne rękawiczki, w ogóle były tutaj wyzwanie. Ale teraz mamy Excalibur. Więc dzisiaj zaczniemy sobie, pójdziemy sobie jeden meczek, zagramy sobie tym Excaliburem, przynajmniej spróbujemy znaleźć go, bo wcześniej były takie rękawice, ale dopiero się dowiedziałem wtedy, kiedy już ich nie było, więc filmu nie będzie. I ogólnie filmy, to ta broń będzie tylko przez 24 godziny i te broni, które będą powracać, są tylko przez 24 godziny i filmy właśnie z tych broni, takie pojedyncze odcinki będą co 3-4 dni albo 2. To się jeszcze zobaczę, to zależy od kontentu i czy jaki film będę nagrywał. Film wakacyjny update jest 27 wleciał, bo oczywiście teraz nagrałem filmy na zapas. 27 to jest piątek, 28 był Squid Game i 29 jest ten odcinek, więc ten odcinek to jest 29, czyli niedziela. Więc zaczynam sobie meczek, spróbujemy zdobyć nowy Excalibur. Nie nowy, tylko stary, który po prostu powrócił. Więc jesteśmy, lecimy, od razu spróbujemy znaleźć gdzieś ten Excalibur. Dobra, let's go. Polećmy sobie może... Dobra, polećmy sobie na ten zniszczony samolot. Okay, pierwsza skrzynia, nie mamy go. Sprawdźmy, jakie mamy zadanie z tym Excaliburem. Traf przeciwnika bezpośrednio za pomocą... Aha, czyli mamy go po prostu trafić. No dobra. Okej, widzowie. Mamy tę bestię. To jest dobry znak.
Więc muszę troszeczkę przyciszyć, troszeczkę za głośno ten Fortnite i też nie za bardzo będzie mnie słychać najprawdopodobniej. Kurde, widzowie, nie ma nigdzie tego Excalibura, nie da się go znaleźć. O, jest, dobra. Mamy to, widzowie. A nasz Excalibur. A widzowie, znajdziemy po prostu jakąś osobę i po prostu blisko niej się zmienimy, już nie będziemy po prostu w mocy i po prostu to spróbujemy trafić, tylko musimy najpierw znaleźć taką osobę, naszą ofiarę.
O kurde. O, widzowie, patrzcie, mamy to jest nowy item. Dobra, trafione. Okej, widzę, to jest bardzo fajne. Mamy wykonane zadanie. Więc ten Excalibur. Ale jeszcze go sobie tutaj pogramy trochę nim, bo dawno go nie było w grze. Gdzie lecisz? Chłopie, nie uciekniesz ode mnie. Wiecie co? Gonimy gościa z medalionem. No, on jest na samej górze. Ajajaj, widzowie, on ma ten. Grappler ma. Ajajaj, no, miałem widzowie tylko słabą pompę. No dobra, widzowie, przetestowaliśmy Excalibur. No jest taki sam jak kiedyś i naprawdę, naprawdę, naprawdę słaby. I no nie da się nim grać.
Czekajcie, ej, musimy aha, to zdobądź poziomy konta. 16 levelów. Oh yeah. Dobra, widzowie. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Jutro nie wiem, jaki będzie odcinek, ale wy się dowiecie. Dopiero jutro. Ja dowiem się dzisiaj lub jutro. Więc widzimy się już jutro w następnym odcinku. Pamiętajcie, że mamy daily do końca wakacji. Narka.